Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku, gdzie szpiegujemy ludzi z Zosią. Zosia, przywitaj się. O, jeszcze raz.
Cześć.
<laughs> Okej. Wkradamy się już do czyjegoś domu i ogólnie sorki za echo i za powiadomienie. O dobra, już, już, już.
O kur...
Jesteśmy kaktusami. Dobra. Tutaj nikogo nie ma. Gdzie robimy bazę jakby?
Tutaj.
Dobra. Musimy... O kurde. O kurcze.
Nie, to jest...
Czekajcie moment, widzowie. Dobra, widzowie, już jestem. Dobra, nie ma ich w ogóle na razie w domu. To jest jakieś dziecko, pokój dziecka.
Dobra.
Co?
Safe ukradniemy na sam koniec.
Tak, tak, my musimy ich szpiegować.
Nie, dobra. Tutaj bądź szybko.
Gdzie? Do naszej bazy.
My nie mamy bazy.
Ale tutaj mieliśmy mieć.
Nie mógł nas naskarżyć. XD. Wiesz, że wszystkie drzwi są pootwierane? Karol mówi ten.
Serio? Przecież to jest zamknięte.
A tu jest, patrz.
What the hell?
I chodźmy ukradnijmy safe. Nie? I wtedy ona tu chowamy.
Żeby ich zbudzić. Dobra. Dawaj, dawaj. Dobra. Gdzie się chowamy?
Do łazienki.
Patrzcie, widzowie, jeszcze sobie usiądę.
Możemy być w tym samym miejscu. No nie.
<laughs> Dajesz mi bombę. Gdzie ty jesteś? Tu?
Ale się chowaj gdzieś indziej. Indziej. Gdzie czy nie? Nawet nie raczyła przyjść. No bo my mieliśmy siedzieć ludzi, a nie po siedzieć w domu. Chodźmy innych rozśledzić.
Dobra, widzowie, widzimy się w innym domu. Dobra, widzowie, idziemy teraz do tego naprzeciwko domu.
O nie, tutaj babka jakaś była, ja tu se skaczę. No, o no, no, no.
Czyli gdzie ty poszłaś, Zosia?
<gasps> Faktycznie, gdzie ty jesteś? W tyłach?
No ale ona mnie tu widzi. Też ona chyba ślepa, bo i spadłam.
Dobra, już nam robię przejście w tyle.
A tu przy szybie?
Na gdzie? Chodź, będzie dobrze.
Czy może jest... To jest ten dom jest jakiś piętrowy?
Dobra, już nam zrobiłam przejście.
Kusi mnie tam przebiec do niej.
Możemy spróbować. Dobra, chodźmy teraz może do tego domu tutaj.
Nie, bo on tam też nikogo nie ma.
Jak nie ma, jak jest tam jakaś typiarka. Patrz.
No dobra. Ale to jest ten sam dom, więc już mamy patent. Tylko tutaj uważaj, bo tu są szyby.
Tak.
Ona mogła nas zobaczyć.
Ona chyba się przebiera.
A tamta, w której byliśmy, właśnie wyszła z domu.
Yeah. Dobra.
Czy też...
Położyłam nam Ojeju.
Kurde, czekaj, bo ja...
To ja już nam położę tu ten, a ty spróbuj tu.
Spadło mi.
Co?
Dobra.
Dobra, gdzie ona jest? <gasps> Idą tu! <laughs> O kurde, Zuzia. Ej, zauważyli mnie.
Brawo ty. Oj, tu też wyszła. Wyszła i wyszła. Wyszła i wyszła, co ona napisała?
Co napisała? Mogę powiedzieć, co robicie.
My? Nic.
O kurde.
Ej, tu jest karmelek.
To jest Lena.
A, dobra. Ona cię woła.
Ale ona tu mieszka?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Trzeba jej ten określić ją trzeba. Trzeba.
Tak. Ja tam idę, ale oni tam chyba są w tym pokoju.
I się wysrali.
<gasps>
Jak ty kombinujesz?
Widzowie! Zauważyła, wyszła z pokoju, ale tam jest jeszcze jedna i tam jest dziecko.
I sorki coś za echo.
To poszłabym tam.
Ja też. Chodźmy, chodźmy.
I że... Kurde. Tam jest w tym pokoju dziecko?
Nie ma, nie ma. Uciekli. Co oni mają sejf obrabowany? Musimy poczekać, aż się odnowi. Ja się tu chowam. Przy okazji, widzowie, zmienię sobie spodnie na jakieś brąz. A nie co?
Ja stanę sobie na półce. Wcale to nie jest podejrzane.
Te na przykład. Wcale kaktus się sam nie pojawił. Nie ma ich? Poszli, poszli! Nie, są na dole! Jest jakaś rosa.
No bo to ona mówi, mogę dowiedzieć się, co wy tu robicie. Czy takiego napisała. Dobra, damy radę, damy radę.
Położyłam, widzowie, jej tam drabinę na dole.
Po co?
<gasps> Idzie, idzie!
Jestem pierwsza.
Uff, spokojnie. Idzie do pokoju. Nie, poszło chyba do tego obok, albo do łazienki. Idzie tu, idzie tu.
I bo ona na mnie patrzy.
<laughs> Co jest?
Ona na mnie biegła. Czemu jesteś na ziemi?
Nie wiem.
Ja wychodzę. Bo ja przestanę, nie? Wyszłam z tego domu. Chowam się na razie na dworze, bo tu będę bezpieczna.
Ja sobie obok niej wyszłam.
Ja też obok niej wyszłam, ale ona mogła mnie zauważyć.
Dobra, do jakiego domu idziemy?
Nie wiem, ja tu jeszcze będę, bo my ją mamy śledzić. <laughs> Tylko ja weszłam.
Dobra, ja ją śledzę. Poszła do tego domu naprzeciwko.
Dobra, czyli mogę wejść na luzie.
Ja brudzę jej cały dom.
Właśnie wybuduj jej tam coś.
Właśnie, właśnie.
Dobra, zrobię jej taki tu bałagan.
Się to na memory monitoring.
No to niech sobie sprawdzę, zaraz zobaczy, co jej tu dam. Na pewno jakieś ściany. No może nie to, może to. Chociaż w sumie nie, czekajcie widzowie. Albo jakiś...
Kota na łóżku. Żeby myślała, że jest ktoś z nas.
Zrobię jej tyle tu dymów, że nie będzie wiedzieć, gdzie jest.
Kota. Cześć.
Więc no.
Moje.
Dobra widzowie, już prawie zasadziłam cały dom. Zobaczcie to. Tutaj mamy tak. <laughs> Tu taka bomba. Dwie nawet. Tutaj bym jeszcze postawiła. Ale już mam limit. <gasps>
Ktoś dzwoni, sprawdźmy kto to.
Idę, idę, idę.
Jakiś bachor.
<laughs>
Ja jeszcze nie skończyłam budować.
Ej, bo ona coś pisze. Ona tam pisze, ziomuś nie. To możesz wejść, to mój dom. Miałem na myśli, że mogę wejść. Nie, nie możesz mnie okradnąć. Nie, w takim razie tak jak cię okradłem. Nie okradłeś mnie, jasne. Ej, okradamy ją teraz, żeby ona wróciła do domu szybko.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Za późno. A nie, dobrze, na szczęście źle wybuchłam.
Ja jej rośliny tutaj kładę.
<gasps> Ona chyba do nas idzie! Bo jej nie ma tam w tym domu. Co <gasps> tam się dzieje? Nie, widzowie, co tam się dzieje w ogóle?
Sobie roślinę zbudowałam, żeby mnie widać nie było.
<gasps> Wraca do domu, wraca do domu! Patrzcie to, widzowie, co ja zrobię. Ona jest zszokowana, widzicie to?
Ona to próbuje usunąć, ale nie może.
<laughs> Idzie tu, idzie tu!
Czy na górę. To ona? Ja nie widzę. Tak zaczadziłaś nas.
<laughs> Widzowie! O, co to?
Gdzie ona, kiedy ona pójdzie sobie?
O kurde! Wow. Widzowie, ona ma... To tak dziwnie w tym domu. Czekajcie, ostatnią bombę wybuchnę. Hej, hej! Czekajcie, potańczę.
Właśnie to?
Kurde!
Ja stoję w tej chmurze. Ja stoję w tej chmurze. I ona mnie nie zauważyła. I ona mnie nie zauważyła. Ja w tej chmurze stałam.
No ja nie wiem, widzowie.
Tej zielonej i ona mnie nie zauważyła.
<laughs>
Przeszłaś obok mnie.
Czekajcie, ja postawię jej bombę. Czekajcie, bo mi bombę usunęła. Daj mi, Zosia, bombę. Ale mi te, i tak jakbyś chciała mi ją dać. Wiesz, że kliknij na mnie i mi ją daj, bo nie mogę znaleźć.
No bo ja jej muszę tu coś wybudować.
Dobra, biorę karabin. Nie wiem jaki, taki. I w nią strzelam.
Właśnie ty ją czymś zajmij, a ja jej pobuduję. Żeby było mało. Ona do mnie weszła do pokoju.
<laughs> Widzowie, jest problem. Powiedziała mi jakieś chickerci.
Cikerci?
<laughs> Tak. Nie mogę znaleźć mojej ukochanej bomby, widzowie. Gdzie ona? Idzie na górę. <gasps> Zauważyła mnie! Nie mogę znaleźć bomby, widzowie.
To ja.
<laughs> Idę ją nagrywać, nagrywam ją. Niech wie, że jest na wizji. Jesteś na wizji, Rosa. Nagrywam cię. Goni mnie! Chyba chce mnie zbanować.
Gdzie wy jesteś? Gdzie ty jesteś? Bo bym chciała się obrabować. Aha, już wiem, gdzie jesteś.
No chyba cię.
Ona chyba coś pisze. Dobra, robię jej zdjęcia. Zbanowała mnie.
A mnie nie.
Dobra, w Zosi nadzieja. Wychodzę z gry i wchodzę, widzowie. Bo wtedy będę mieć jakby dom otwarty, no nie?
No. Twoje rzeczy poznikały.
O, o.
O, usunęła dom, nie uciekam.
O kurczę. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie i piszcie, czy chcecie więcej. Pa, pa!
Zostawcie suba.
Właśnie, zostawcie suba, macie trzy informacje. <laughs> Pa, pa!
Pa, pa.